Cześć! Ostatnio słyszałem, że zadajecie pytania, jak poprawnie zapiąć dziecko w foteliku BeSafe'a Go Beyond. To jest w zasadzie bardzo prosta rzecz, natomiast to, co wyróżnia fotelik BeSafe'a, to to, że ma pięciopunktową uprząż już dla noworodka, a nie trzypunktową, tak jak większość producentów ma. Z natury i fizyki pięciopunktowa uprząż jest oczywiście bezpieczniejsza. Natomiast wkładamy dziecko do fotelika, tak jak do każdego innego. Staramy się na tyle dopasować dziecko do fotelika, żeby w całości przylegało i miednicą, i pleckami, i głową do oparcia fotelika. Także tutaj poprawiamy, dociskamy, przekładamy rączki przez pasy z jednej strony, z drugiej strony. W pierwszej kolejności ja proponuję zapinać najpierw klamrę, natomiast następnie układamy uprząż w miejscach bioderek, a nie tak, żeby wchodziły na uda czy gdzieś na kolana, tylko one tutaj ma trzymać ta uprząż miednicę. Dociągamy tą miednicę. Jeżeli chodzi o szyjkę i głowę, to oczywiście tego chyba nie trzeba powtarzać. Wszyscy klienci Fotelik Info o tym wiedzą, że jak najbliżej kręgosłupa, na krzyż i zaciągamy dosyć mocno. Proste.